Split into groups of 6 per tank. Come on, boys! Let's go!
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, a oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Call of Duty 2 w wersji na Xboxa 360. Słuchajcie, kontynuujemy kampanię żołnierzem brytyjskim, sierżantem Davisem i bierzemy udział w operacji Supercharge, czyli to była operacja podczas bitwy pod El Alamein, przepraszam, która miała na celu przebicie się przez niemiecko-włoskie linie obrony znajdujące się na południu od El Alamein. Jeśli chodzi o materiał, który macie teraz okazję oglądać, jest on złożony z dwóch misji. Pierwsza to jest właśnie operacja Supercharge, a druga to jest misja, którą chyba zapamiętam do końca życia. Jest to pierwsza misja, w jaką miałem okazję zagrać w Call of Duty 2, mianowicie z tego względu, że była po prostu demem tej gry. Tak, dla młodszych widzów informacja, kiedyś były darmowe dema gier. Wydawcy takie wypuszczali. Nie trzeba było za nic płacić. Była możliwość przetestowania za darmo na swoim sprzęcie gry, tak jak ona się prezentowała na twoim własnym komputerze. I właśnie taką misją była misja, która będzie następna. Słuchajcie, musimy teraz przebić się przez pole minowe przeciwnika. Ojej, chyba za daleko wybiegłem. No tutaj na pewno nie przejdziemy, więc wejdźmy do tego okopu. Kampania brytyjska jest dosyć dobrze zrobiona w tej grze. Oczywiście mamy tą przyjemność, aby uczestniczyć w bitwie pod El Alamein. Później mamy już kampania rozgrywana jest w Tunezji, czyli w miejscu, gdzie w zasadzie zostały okrążone przez Brytyjczyków oraz przez Amerykanów wojska niemieckie i wyparte z tego regionu. Słuchajcie, chyba się zgubiłem. <laughs> Nie myślcie, że coś kombinuję, ale po prostu... Nie, no tutaj są informacje o minach. Okej. To było dziwne. No ale to musimy dostać się do tamtego działa. No nie ma innej opcji.
A, tutaj jest korytarzyk, zobaczcie. Myślałem, że ktoś tam siedzi w oknie. O rany. Widzieliście to? Ja go nie chciałem dotknąć. Dobra, zostawmy te beczki, wejdźmy tam od razu. Wyczyśćmy ten bunkier. No, tam przed chwilą stał nasz żołnierz, ale ciekawe, czy ktoś tutaj zacznie wbiegać. Nie, nikogo nie ma. Możemy przejść dalej. Naszym celem w tej misji jest oczywiście wyczyszczenie stanowisk dział kalibru 88 mm, flak 88 dokładnie. W poprzednim materiale już Wam mówiłem, pierwotnie te działa ze względu na swoją szybkostrzelność były działami używanymi jako przeciwlotnicze, a później się okazało, że są doskonałymi działami przeciwpancernymi, stosowanymi przede wszystkim w Afryce Północnej. Świetnie. Dobra. Świetnie przebijały pancerze brytyjskich czołgów. Tu nikogo nie ma. Serdecznie Wam chciałem podziękować, skorzystając z okazji takiej wolniejszej chwili, jeśli chodzi o oglądalność oraz liczbę nowych członków naszej małej tutaj społeczności. Chciałem Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za to, że oceniacie, komentujecie. Naprawdę jest to dla mnie woda na młyn. Przepraszam Was, telefonu nie wyciszyłem. No, biznes musi się kręcić non-stop. Słuchajcie, wyczyszczone kolejne stanowisko, przejdźmy dalej. Nad nami, zdaje się, przejeżdżają nasze czołgi.
Na kolejnym wzgórzu znajdują się niemieckie działa. Musimy używać czołgu jako ochrony, zatem czekamy, tak jest. Czołg ruszył. Dobrze, gdzie ja teraz muszę biec? No tutaj na pewno nie. Chyba w tamtą stronę, słuchajcie. Aha. To chyba nasza cała drużyna została poczęstowana tym pociskiem. Ale spokojnie, kapitan Price oraz kapral, czy tam szeregowy McGregor na pewno są z nami. Dosyć kultową postacią jest kapitan Price w Call of Duty, serii Call of Duty. No bo jakby nie patrzeć, był w pierwszej części podczas misji Brytyjczykami. W United Offensive bodajże nie, tam był major Ingram, którego już widzieliście w Call of Duty 3. No ale jakby nie patrzeć, wow, ale strzelają. Ale jakby nie patrzeć, w Call of Duty 1 kapitan Price zginął na okręcie niemieckim Tirpitz. Nie wiem, czy pamiętacie. Zastanawiam się w ogóle, czy nie pokazać właśnie tego pierwszego Call of Duty, który no, był tak naprawdę protoplastą, był grą, która zmieniła kompletnie oblicze, jeśli chodzi o drugowojenne FPS-y. Stary Medal of Honor odszedł do lamusa. Rzeczywiście grało się w niego dalej, natomiast twórcy Call of Duty, czyli tak naprawdę to byli twórcy Medal of Honor, pokazali, jak naprawdę powinna wyglądać gra. Pamiętam Call of Duty 1. Najpierw miałem wersję piracką, natomiast później dopiero rodzice kupili mi. Tak, to było bardzo dawno temu, więc rodzice musieli mi kupić. Kupili mi oryginał. Dlatego tak bardzo mile wspominam Call of Duty 1. No, ta gra nie dość, że była długa, była po prostu grą kompletną. A gdy wyszedł dodatek do Call of Duty, czyli United Offensive, dopełniający wszystkie aspekty tej drugiej, wtedy wydawającej się drugiej rzeczywistości drugiej wojny światowej, to naprawdę było Bardzo fajne. Czekajcie, bo się teraz tak rozmarzyłem na temat Call of Duty 1 i kto wie, czy nie pojawi się u mnie na kanale. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć Call of Duty 1 właśnie na moich gameplayach. Trochę byśmy sobie od razu porozmawiali i przypominali sobie, jak to kiedyś było. Od razu też mówię, że gdybyście chcieli, żeby się pojawiło Call of Duty 1, to niestety w wersji na Xboxa 360. W sumie zawsze chciałem zagrać właśnie w Call of Duty 1 na Xboxie 360. To może być naprawdę ciekawe wyzwanie. Na komputerze wiadomo, no każdy grał, znaczy o ile każda osoba, która miała styczność z tą grą, no to zapewne grała tylko i wyłącznie na komputerze. Bardzo mały odsetek graczy grało na konsoli. Ja pamiętam, że to Call of Duty specjalnie zostało przygotowane na konsolę, chyba z okazji premiery Modern Warfare 2 bądź Call of Duty Black Ops, ale nie dam sobie głowy uciąć. Oczywiście, jeżeli możecie, to przypomnijcie mi.
Cover me, I'm reloading! Those buildings are the rally point!
Okej, mamy punkt zbiórki, jesteśmy już za niemieckimi liniami obronnymi. Musimy teraz przejąć w zasadzie to centrum dowodzenia, tak mi się wydaje. Rzućmy tam niemiecki granat. O, Panzerkampfwagen trójka, bądź dwójka. Zmierza w naszym kierunku, ale myślę, że to nie będzie żaden problem dla czołgów brytyjskich Crusader. Niestety od razu wam powiem, że nie wiem, dlaczego tak zrobiono, ale Call of Duty w Classic, bo to się tak nazywa, Call of Duty, aha, tędy nie mogę wejść. Call of Duty Classic w ogóle, czyli ta wersja na Xboxa 360 i PlayStation 3, wyszła tylko w pierwszej części, natomiast dodatek United Offensive, no oni po prostu zapomniano. Nie wiem dlaczego i dodatek United Offensive był naprawdę świetnym dodatkiem. Bardzo długo, bardzo wiele, wiele razy, przepraszam, grałem w niego. Świetnie zrobiona bitwa pod Kurskiem. I to chyba jedyna gra, która nawiązuje właśnie do bitwy pod Kurskiem.
Dodatkowo coś powiedzmy ala wysadzanie dział Nawarony. Osoby, które może przeczytały albo widziały film, czy przeczytały książkę Działa Nawarony, będą wiedziały, o co chodzi.
The rally point.
Oraz kampania amerykańska w bitwie pod Bastogne, znaczy bitwie w Ardenach i starciu pod Bastogne. Okej, słuchajcie, pierwszą misję nam się udało zrobić, udało nam się ją zakończyć. Słuchajcie, już nie mogę się doczekać, jak zaraz wam pokażę właśnie tę misję, na którą tak bardzo czekałem. Tak jest, to jest ta misja z demo gry Call of Duty 2. Oczywiście na pecety. Słuchajcie, jak ja byłem zły, kiedy odpaliłem właśnie tą misję, widziałem te wszystkie tekstury tych żołnierzy, co są na ciężarówce, tutaj szeregowego MacGregora, tych wszystkich pojazdów, wraków pojazdów. Jak ja byłem zły, kiedy na moim starym GeForce dwójce, słuchajcie, to wyglądało naprawdę tragicznie. No, ale tak jak już wam mówiłem, później została u mnie zmieniona karta graficzna i rzeczywiście to wyglądało przepięknie. Ten efekt mirażu z daleka, nie wiem, czy zauważyliście, ale tam daleko widać taki pod wpływem temperatury, ale tutaj sztukasy mocno dają o sobie znać. Tak jest, ten wybuch tego minaretu jest po prostu świetny. Słuchajcie, rozpoczynamy tą misję. Będzie się działo. Sama misja rozgrywana jest w miasteczku El Daba. Słuchajcie, jest takie miasteczko rzeczywiście w Egipcie, natomiast nie leży bezpośrednio, tak jak tutaj w tej misji mamy, nie leży bezpośrednio przy Morzu Śródziemnym. Może część jego to jest port, który rzeczywiście znajduje się, może to tak naprawdę mamy tutaj do czynienia tylko i wyłącznie z portem tego miasteczka, ale rzeczywiście w rzeczywistości jest takie miasto. Słuchajcie, przebijemy się przez pierwszą linię obrony niemiecką. Okej, uważajcie, bo granat jest w jeepie. Doskonale pamiętam z intra z gry właśnie te cutscenki, te urywki właśnie z tej misji, słuchajcie.
Po prostu łezka się wokół kręci. Po tylu latach, nie pamiętam kiedy ostatni raz grałem w Call of Duty 2, ale naprawdę uwierzcie mi, byłem wtedy jeszcze piękny i młody. Ale to było naprawdę bardzo dawno temu. Jak oglądam tą... Ja gram w tą misję, tylko wtedy nie ogrywałem jej na Xboxie 360. Ale po prostu łezka się w oku kręci, słuchajcie. Naprawdę.
Good work, Davis. I owe you one.
Dla mnie to jest jak jakaś prapremiera dosłownie. I za każdym razem chyba będę tak reagował, gdy będę widział właśnie tą misję. Oczywiście to jest ta jedna z tych najsłynniejszych dwóch misji. I to jest jedna z dwóch moich ulubionych, ponieważ ta moja ulubiona misja i chyba w zasadzie wszystkich graczy w Call of Duty 2 dopiero nadejdzie. Zapewne się domyślacie, o którą misję chodzi, ale ona jest po prostu tak epicka, że no chyba się bardziej epickiej misji nie mogli stworzyć twórcy tej gry. Słuchajcie, zdejmijmy tego ptaszka. Poczęstujmy. Ojejku, nie w tą stronę rzuciłem. Zdejmijmy działa, które ostrzeliwują nasze statki. Obsługę dział, przepraszam, nie działa. Na balkonie siedzi. Nie będziemy zmieniać na Brena. Ja bardzo nie lubię tego ręcznego karabinu. Nie przypadł mi nigdy do gustu. W jakiejkolwiek grze. Grad granatów. Wy także opiszcie w komentarzach, czy graliście w ogóle w demo właśnie gry Call of Duty 2 i jak wspominacie tą misję. Chciałbym z wami wejść właśnie w taką interakcję, wymianę zdań, poglądów na ten temat. Oczywiście bardzo dziękuję wszystkim osobom, które piszą w bardzo pochwalnych słowach odnośnie mojej działalności na YouTubie. Oczywiście ja raczkuję, tak jak już wcześniej wspomniałem, mój kanał to jest kanalik, nie kanał. Mam oczywiście aspiracje do tego, żeby ten kanał poszerzać. Ja bardziej będę starał się skupiać nie na nowych grach, bo tego jest mnóstwo. No, sami pewnie wiecie i są też youtuberzy, którzy naprawdę to świetnie robią. Sam też paru oglądam. Dla mnie guru to jest Remigiusz Maciaszek, którego <laughs> jeśli mnie oglądasz, to serdecznie cię pozdrawiam. <laughs> Ale jakby nie patrzeć, to on, że tak powiem, jest dla mnie takim ojcem gamingu na YouTubie. Oczywiście mogę się mylić, ale po prostu dla mnie tak jest i pamiętam jego grę, jego przedstawianie Battlefielda trzeciego wraz z tym youtuberem Rojo. Tak? Rojo chyba, dobrze. Pomyliło mi się z Royst, ale to chyba serial. Ale tak, Rojo. Chociaż Roja nie oglądam, jakoś nigdy nie przypadł mi do gustu. Ale tak, tak jak wam wcześniej wspomniałem, bardzo wam dziękuję za wszelkie komentarze, wszelkie oceny. Naprawdę motywuje mnie to do dalszego działania. Oczywiście w tygodniu filmy, tak jak już wcześniej wam wspomniałem, będą rzadziej się pojawiały. Ja bardziej preferuję weekendy. Gdzieś tutaj chodzi przede wszystkim o życie zawodowe. Okej, wezwijmy wsparcie.
Sword to King 5. We have your target.
Aha, już znak jest, czyli pomarańczowa flara. Pamiętam, jak to wyglądało na moim starym GeForce, GeForce 2 MX. Wpiszcie sobie w internetach tą grę, tą kartę graficzną. Zapewne paru z was zacznie się śmiać, ale kiedyś takie były karty graficzne. Oczywiście topem topu było wtedy GeForce 4 MX. Paru moich kolegów miało tą kartę rzeczywiście. Ja miałem no, wersję bieda GeForce'a 2. Gdybym jeszcze może miał TI, tak, słuchajcie, wtedy już były karty ze końcówką, ze znaczkiem, z tym oznaczeniem TI. I GeForce trójka na pewno była taka, ale to chyba ktoś ode mnie z rodziny miał taką kartę właśnie. Ale głowy sobie nie dam uciąć. I to jest ten moment, słuchajcie, z trailera gry, kiedy ten żołnierz brytyjski próbował otworzyć drzwi. Skupmy się dalej na czyszczeniu niemieckich pozycji. Oczywiście musimy teraz stanowisko karabinów maszynowych wyczyścić. Coś mi się stało nagle z komputerem. Bardzo was przepraszam. Wy pewnie tego nie odczujecie, natomiast przy zgrywaniu coś przerywało. Ale już jest wszystko w porządku. Wróćmy do tematu kart graficznych. Tak jak wam w którymś poprzednim materiale powiedziałem, specjalnie do tej gry poprosiłem rodziców, aby mi kupili nową kartę graficzną i rzeczywiście był to Radeon 9600 Pro.
na którym było bodajże 128 MB pamięci. <laughs> Była to bardzo dobra karta, ja ją bardzo dobrze wspominam. Możliwość była jej tuningu, podkręcania, o ile oczywiście procesor na to pozwalał. Zatem ogromny, ogromny sentyment mam do tej karty. Długo ona jakoś specjalnie nie wytrzymała. Ja pamiętam, że już przy Call of Duty Modern Warfare, Call of Duty 4 Modern Warfare już musiałem ją wymieniać, ponieważ już tak silnik graficzny
Let's go, let's go!
kolejnej części Call of Duty na PC-tach tak został zmodyfikowany. Tutaj wyczyśćmy ten korytarz jeszcze z kontratakujących Niemców. I chyba to jest koniec. Tak jest, możemy już zakończyć tą misję. Przejdźmy tymi wąskimi, klimatycznymi korytarzami. Typowe dla zabudowy arabskiej właśnie w okolicach Morza Śródziemnego. Słuchajcie, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie i polecam się w następnych materiałach. Cześć!